System klimatyzacji. Jeszcze kilka lat temu była to oznaka luksusu e, i takiej ekstrawagancji. W dzisiejszym klimacie klimatyzacja stała się standardem. Ja również zdecydowałam się na klimatyzację. Natomiast wykorzystałam tak zwany system multisplit. Polega to na tym, że mam jedną jednostkę zewnętrzną, do której mogę podpiąć dwa, a nawet trzy urządzenia. E, Żeby zaoszczędzić, w tej części otwartej, tutaj na antresoli i strefie dziennej mam dużą jednostkę o dużej mocy, natomiast w strefie prywatnej, w sypialni jednostkę już o mniejszej mocy, ale to wszystko jest spięte pod jedno urządzenie, co też nie szpeci tak bardzo mi elewacji. Oczywiście w dzisiejszych czasach jest też wiele inteligentnych rozwiązań ułatwiających nam życie.